Hejka kochani, dzisiaj będziemy meblować prawie najnowszy domek. Tutaj można różne domki przesuwać, ale nie będziemy tego robić. Dodamy sobie prawie, prawie najnowszy domek. Czyli ten. Tak się cieszę, uwaga. Klikamy, budujemy go. Dobra. I będziemy go też meblować najnowszymi meblami do niego. Więc zaczynajmy. A kurczę, ale się jaram. Dobra, więc sekundka. O, tutaj mamy mebelki, które nam przychodzą, ale piękne meble. Dobra, więc... O, jeszcze więcej. A, bo tutaj mam nowy dodatek, ale to będziemy w najpóźniejszym odcinku. Okej, więc na razie musimy usunąć wszystkie rzeczy. Tutaj, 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 dobra. Okej, więc na początku damy sobie różną podłogę. Yy, ta może być do łazienki. Albo wiem, dodamy sobie taką podłogę. Za chwilę powiem Wam, jaki gdzie będzie pokój. I tutaj mamy, sprawdzimy na różne też tapety. O, jaka ta fajna tapeta. Może damy ją tutaj. Albo wiem, tutaj damy taką tapetę. Tutaj kuchnia. A tutaj do salonu damy taką tapetę. A, jeszcze tutaj. Dobra, ok, więc możemy zacząć meblować. Więc zacznijmy meblować łazienkę tymi mebelkami. Tutaj mamy te takie mebelki z innego pakietu. Ok, więc damy taki prysznic. Oczywiście wszystko zamkniemy, żeby nic nie było widać. Oczywiście zlew. I no, jak to, jak nie byłoby się bez lustra do tego zlewu. Następnie mamy tutaj właśnie różne rzeczy, czyli mamy kosz na pranie, nowy śmietnik i oczywiście pralkę. Do pralki potrzebujemy proszek i taki płyn. Płyn można sobie podstawić pod zlewem. No i oczywiście też śmietniczek. Ok, więc przejdziemy teraz tutaj, postawimy sobie jeszcze tutaj. O, i przejdziemy do następnego pokoju. Teraz będziemy urządzać kuchnię. Tak, będziemy urządzać kuchnię, więc już patrzymy, czy w tym pakiecie nie doszły żadne mebelki. Nie, no oczywiście doszły. Dobra, to teraz może jakaś lodóweczka. O, jaka ładna lodówka. A tutaj jest z tego pakietu. Jaka ładna lodówka, jaki ładny kranik. Dobra, ups, teraz damy sobie jakiś stół. Jakie ładne stoły są.
Takie krzesło. Hmm, można dużo krzeseł dodać. A my sobie damy takie niebieskie. A zrobimy na kolorowo. I z drugiej strony damy zielone. Tutaj, okej, dobra, teraz jeszcze mamy tutaj jakieś sztućce i nowe rzeczy. Wow, jakie fajne. Mamy zaparzacz do kawki. No, może się przyda. Postawimy go na razie na podłodze. <laughs> Mamy też nowe produkty spożywcze. Tutaj możecie zobaczyć. Przejdziemy do następnych pokoi, czyli do salonu. Mamy taką fajną kanapę. Takie jajko jakby. I oczywiście taką jakby takie trybuny. Jeszcze można też do, tutaj dodać taką pufę. I tak to wygląda. I teraz dodamy może jeszcze jakieś roślinki. O, tutaj mamy jakąś roślinkę, tutaj mamy jakąś roślinkę. Wiecie, że ja uwielbiam roślinki, więc będzie dużo roślinek. I to wszystko, dobra. Teraz mamy tutaj jeszcze jakieś radio. O, ja nie mogę. Automat, no oczywiście, że musi być. Tutaj mamy taki fajny D J-owski, nie, D J-owski, że tak powiem, ym, stano-, D J-owskie stanowisko. I dobra, przejdziemy teraz sobie dalej. Tutaj mamy takie różne kosze, mamy taki fajny kufer i różne inne takie rzeczy. Mamy jeszcze zabawek, tutaj, oj, tutaj do nowego. Mamy zabawek, mamy jeszcze takie dużo kibicowskich takich rzeczy. O, na przykład tutaj jakiś ketchup, stół do ping-ponga, o, kosz też super. Można też dać piłkę do kosza, tylko jej nie widzę tutaj, chyba że coś przegapiłam. Mm, o, tutaj. I że można, można się bawić. Więc mamy dużo rzeczy. Ale przejdziemy teraz do robienia sypialni, czyli czegoś, co mnie najbardziej ciekawi. Mamy takie łóżko. Chyba ta tapeta nie pasuje. <laughs> Dobra, to damy może jakąś taką inną, może taką, o, taką cegłówkę. Dobra, więc mamy takie łóżko i tutaj może jeszcze jakby y, ziomki się złapały na spanie. Y, I to wszystko. Potem dodamy sobie szafę. Może damy kilka takich szafek, bo nie ma za bardzo takiej szafy, więc damy takie, damy taką jedną szafkę. Damy też oczywiście stolik nocny, jako taka skrzynka. Sprawdzimy też oczywiście może jakieś obrazy. O, tutaj, tutaj można też jakieś różne dziury w ścianach, rynny, koszulki jakichś znanych piłkarzy, nie piłkarzy i innych y, sportowych idoli. E, mamy tutaj też takie fajne, śmieszne dywany z piłki nożnej i z różnych innych piłek.
<clears throat> Mamy też dużo półek, ale no, mamy też dużo półek, ale mi się tu niestety nie zmieszczą. I może jeszcze damy coś na balkon, żeby było coś fajnego. Co by tu dać na ten balkon? A może to jest takich rzeczy? Tutaj, bo ma, było tu dużo. O, może stół. Ten pumpingowy. <laughs> Pumpingowy, pumpingowy. Tutaj oczywiście położymy paletki i piłeczkę. Jeśli filmik Wam się spodobał, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem. A ja żegnam się z Wami i życzę Wam miłego, superaśnego i najlepszego dnia na świecie. Pa, pa!